Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mona Mee. Kochani, dzisiaj e, z Pszczyny. Dzisiejszy filmik będzie e, właśnie kręcony z Pszczyny. Słuchajcie, wybrałam się tutaj z myślą o tym, żeby Wam pokazać kolejne fajne miejsce. E, ale dzisiaj ku mojemu zaskoczeniu jest tu ogrom, ale naprawdę ogrom ludzi. Za chwilę przełączę się na drugą stronę, słuchajcie, zobaczycie, ile ludzi tu dzisiaj wędruje. Natrafiłam na jakąś imprezę Hubertusa dzisiaj w Pszczynie tutaj obchodzą. Jest tu okręg katowicki w ogóle, więc mnóstwo, mnóstwo ludzi się tutaj, słuchajcie, dzisiaj przewija. Ogólnie był problem z zaparkowaniem samochodu. No więc nie wiem, jak to będzie między tymi alejkami dzisiaj, czy uda mi się coś tu fajnego nakręcić. Zobaczymy, będę się starać. W każdym bądź razie fajne miejsce na spędzenie czasu, wypoczynku, na przejście fajnymi alejkami, ale dzisiaj tu jest naprawdę ogrom, ogrom ludzi, przeróżne stragany, straganiki, wata cukrowa, jakieś tam balony i tak dalej, inne, inne bajery. Więc zobaczymy, jak, jak to dzisiaj uda, jak, jak to dzisiaj się potoczy, co uda mi się dzisiaj, słuchajcie, nakręcić. Ja tutaj Wam chciałam w pierwszej kolejności teraz pokazać zamek w, w Pszczynie. Ja tu nie będę się, słuchajcie, jakoś rozwodzić i, i wymądrzać na temat tego zamku, ponieważ wiem, że zazwyczaj to tak jest przewijany suwaczek dalej, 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 więc tylko po prostu pokażę Wam tu krótką migawkę, nie będę zagłębiać się tu w historię, opowiadać tu, prawda, ca, całej, całej, całej tej historii o zamku, o Pszczynie i tak dalej. Po prostu pokażę Wam tutaj migawki, przejdziemy alejkami i chciałabym taki krótki filmik właśnie nagrać, więc zapraszam Was do dalszej części, jeżeli oczywiście taka tematyka Was interesuje. Słuchajcie, tutaj właśnie chciałabym Wam pokazać zamek w Pszczynie. Jak widzicie, ogrom, ogrom ludzi się tu przewija dzisiaj. Jest tutaj, jak widzicie, tam w tle troszeczkę straganów, kolejki oczywiście do każdego jednego. No a tutaj właśnie, jak widzicie, od frontu, od frontowej strony zamek w Pszczynie w pełnej okazałości, w pięknej krasie. Nie będziemy oczywiście wchodzić do środka, bo ten dzisiejszy vlog nie jest o zamku w Pszczynie, tylko po prostu tutaj chciałam Was zabrać w takie miejsce no, w takie troszeczkę inne miejsce, żeby Wam pokazać kawałek południowej Polski, co tu u nas słychać, jak to u nas wygląda, bo wiem, że sporo osób ogląda właśnie z wybrzeża, więc być może tutaj jeszcze akurat tego miejsca nie widzieli, nie oglądali. Jak widzicie, tutaj oczywiście wokoło jest mnóstwo zieleni, mnóstwo alejek. Ja tutaj Wam pokażę dalszą część. Tam w dalszej części, słuchajcie, postaram się przejść. Tam jest piękny staw. Mnóstwo par tutaj, młodej, młodych par przyjeżdża na robienie właśnie tutaj plenerowych zdjęć. Także no, jest bardzo, bardzo zielono, bardzo fajnie. Jak widzicie, dużo, dużo zieleni. No i niestety dzisiaj mnóstwo, mnóstwo, słuchajcie, ludzi. Dobra, idziemy na krótki spacer, zobaczymy, jak, jak to, jak to dzisiaj, słuchajcie, wyjdzie.
Kochani, e, tak by wyglądał ten nasz e, dzisiejszy spacerek. Mega, mega trudne warunki dzisiaj, słuchajcie, do kręcenia jakiegokolwiek vloga. E, tutaj dzisiaj odprawiałam Hubertusa, więc po prostu bardzo, bardzo dużo e, ludzi w ogóle przyjezdnych. E, no, alejki po prostu zapchane ludźmi, więc ciężko po prostu gdzieś tam się e, z tą kamerą, e, wiecie, pojawić, bo no wiadomo, ludzie sobie nie życzą, żeby ich jakby kamerować w trakcie jakiegoś odpoczynku, spaceru i tak dalej, więc dlatego musiałam często, gęsto tą kamerę po prostu wyłączać. Pokazałam kilka alejek, kilka tutaj tych uroczych stawików. Może kiedyś tu się jeszcze wybiorę jakąś późniejszą porą, gdzie jest dużo, dużo spokojniej, mniej, mniej tych ludzi i po prostu na spokojnie będzie można po tych alejkach przejść, pokazać Wam tutaj to miejsce tak bardziej na spokojnie, tak bardziej na przyjaźnie. A dzisiaj to jest tak mega nerwowo, zobaczcie, no, no tłumy, tłumy po prostu przewijających się ludzi, więc ciężko tutaj <laughs> tak na spokojnie po prostu no, opowiadać, mówić i w jakiś sposób tutaj kręcić, kręcić, kręcić jakikolwiek vlog, jakikolwiek filmik. Słuchajcie, także dziękuję dzisiaj za te kilkanaście minut. Szczerze powiem, nie wiem, ile ten filmik w ogóle zajął dzisiaj czasu. Myślę, że chyba będzie bardzo krótki. Starałam się Wam tutaj pokazać najwięcej, jak mogłam.
E, zielone miejsce w środku Pszczyny, e, zamek, e, uroczy, uroczy ryneczek. Z tego miejsca, słuchajcie, e, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za dzisiejszy filmik, za dzisiejszy poświęcony czas, Wasz czas na oglądanie tego zielonego vloga. Jeżeli chcecie coś tam skomentować pod filmikiem, będzie mi niezmiernie miło. Łapeczki w górę to oczywiście podstawa. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję i do następnego razu, kochani. Żegnam się z Wami, do zobaczyska w następnym filmiku. Cześć, cześć!